Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu powiedzieć troszeczkę o temacie górniczym. No, mamy sezon grzewczy, więc temat węgla, temat ogrzewania jest bardzo, bardzo gorący, a ja bym chciał opowiedzieć o górniku z Leszna. Ponieważ tak się składa, że właściciel Antonin, zresztą nie tylko Antonin, ale też Pępowa, Adolf von Hansemann, był właścicielem kopalni. No i tak się składa, że będąc tutaj w Lesznie i w okolicy, zatrudniał ludzi w swoich kopalniach, które znajdowały się w okolicach Dortmundu. Dokładnie akurat mam taką książeczkę, która opisuje rok pracy w kopalni górnika. Jest z kopalni w Bengade, to jest dzisiaj przedmieście Dortmundu, ale w każdym razie tam było zagłębie węglowe i tam wielu Polaków pracowało. No i właśnie pan Hansemann, właściciel Antonin, czyli tutaj części Leszna, zatrudniał polskich pracowników. Tu jest taka bardzo stara książeczka, taka powiedzmy, no, pokazująca, jest tutaj, o, że właśnie poświadczenie pracy, a jednocześnie płacenie, i to jest Adolfa von Hansemana i pan Michalewicz. Ja myślę tak, że on był mieszkańcem Leszna, ale urodził się we Wolsztynie. To wynika z karteczki, którą mam włożonej tutaj do środka i jest to jego osobista książeczka taka górnika. Każdy górnik miał swoją cechę, czyli miał taki numer. Pan Michalewicz miał numer 757 i pracował w tej kopalni od listopada 1899 roku do października 1900 roku, czyli rok. Jest tutaj zapisany każdy dzień jego pracy, jest zapisane, ile właśnie dniówek zrobił, ile zarobił i tak dalej. I to jest w zasadzie no, też przyczynek, żeby, jakby to powiedzieć, no jesteśmy tutaj akurat obszarem bardzo rolniczym i na ogół większość ludzi ma pochodzenie, że urodzili się gdzieś na wsi, pracowali w gospodarstwie, no ale sytuacja jeszcze wtedy w zaborze niemieckim powodowała, że bardzo wielu ludzi wyjeżdżało za pracą do Niemiec. Co dziwne, dzisiaj też się coś takiego dzieje, ale w każdym razie pracowali wtedy na terenie obecnych Niemiec w kopalni ludzie, którzy byli zatrudnieni przez właściciela majątku na terenie Leszna. Także możemy powiedzieć, że mamy górników z Leszna. No i to myślę, że też kiedyś, jakby to powiedzieć, zajmę się dłużej tym tematem, żeby się dowiedzieć, jaka skala była tego zjawiska, ile osób z Leszna pracowało jako górnicy, bo pracowali w budownictwie, pracowali w przemyśle metalowym, no ale właśnie ciekawe by było, ile było takich górników z Leszna. A korzystając z tego, że mówię o górnikach, to chciałem też pokazać parę przedmiotów związanych z węglem, z górnictwem, które, jakby to powiedzieć, ostatnimi czasy weszły do mojego zbioru, bo już kiedyś o brykietach, o różnych takich palnych przedmiotach jedną audycję nakręciłem. Jakby pan był taki uprzejmy, pokazał taką planszę, która tutaj się znajduje zamieszczona. Jest to też niezmiernie ciekawy nabytek, ponieważ to jest takie graficzne przedstawienie, co można zrobić ze 100 kg węgla. I tak jak powiedzmy dzisiaj <clears throat> jest gorący temat, jak się przetwarza właśnie te surowce naturalne, to patrząc na to drzewo, to aż się wierzyć nie chce, że węgiel jest jakby tym zarodkiem, powiedzmy, powstawania wielu innych rzeczy, bo każda taka gałąź, każda taka gałązka, która jest na tej planszy, pokazuje, co można i ile czego można zrobić ze 100 kg węgla. Także też nabyłem to w Świdnicy na giełdzie staroci. Jestem bardzo zadowolony z tego, ponieważ to pamiętam, jak jeszcze chodziłem do szkoły, to często tego typu plansze były, jakby to powiedzieć, tym audiowizualnym środkiem w szkole, a tutaj powiedzmy naocznie możemy zobaczyć, co można zrobić ze 100 kg węgla. Jakby pan był taki uprzejmy, wrócił tutaj na moją osobę. Tutaj jest na przykład taka reklama, to są, jak to się mówi, Dolne Łużyce, gdzie też była fabryka, gdzie robiono trola, czyli taki brykiet opałowy. No i też niedawno udało mi się kupić taki właśnie kawałek brykietu. To nie jest oczywiście takie bardzo stare, bo jest to z 1963 roku, ale podejrzewam, był to jakiś jubileusz wytwórni i po prostu wykonano tego typu taki pamiątkowy ileś brykietów. No i tak się zdarzyło, że w Lesznie trafił do kogoś, no i teraz jest u mnie i też mogę go ludziom pokazywać. Oczywiście ten kształt tych brykietów był bardzo ciekawy, ponieważ no, wykorzystywano go w różny sposób. Tu na przykład jest też reklama brykietu, która jest po prostu wieszaczkiem, na którym wieszano haczyk do pieca czy na jakieś ściereczki, ale w każdym razie jest to też kształt tego brykietu węglowego. Oczywiście może być też popielniczka na cygaro, to też jest tutaj właśnie kształt typowego brykietu węglowego. Jest to też bardzo ciekawa, ładna reklama. Tutaj akurat mamy napisane przedstawiciela, który handlował tym brykietem, a na tej poprzedniej stronie była właśnie kopalnia, z której pochodził ten węgiel. No i proszę sobie wyobrazić, że były też szczypce do podawania brykietów. Tutaj na rączkach jest resztka takich naklejek, z których wynika, jakiego brykietu to dotyczy, ale proszę zobaczyć, jakie to było ładne, praktyczne. Miałem taki na haczyku powieszony sobie taką łapkę do brykietu. No i teraz jak wezmę tą łapkę i chwycę sobie ten brykiet, to mogę go włożyć bez problemu do pieca, żeby się nie oparzyć. Także tego typu rzeczy naprawdę lubię i często wchodzą one w zakres moich zbiorów. Oczywiście te tematy tych brykietów są zawsze bardzo ciekawe. Proszę zobaczyć, podstawka pod garnek, również reklamująca brykiet, czyli coś dzisiaj byśmy powiedzieli ekologicznego, <clears throat> bo jest to już jakaś taka lepsza mieszanka do palenia, ale w każdym razie jest to ładny, ciekawy przedmiot. Te rzeczy związane z kopalnią no zawsze były ciekawe. Proszę zwrócić uwagę, bardzo ciekawa, polski monopol tytoniowy, wytwórnia w Poznaniu robiła papierosy górniki i to były papierosy bez filtra, także też związane z górnictwem. Można było kupić takie piękne cukierki i to jest fabryka Ślązak. To była fabryka cukrów i czekolady i to są tak zwane kopalniaki, czyli mamy górnika, który tutaj jest. <coughs> Oczywiście zaraz po wojnie były też właśnie takie landryny górnicze i to jeszcze robiła przedwojenna firma HZ, która jeszcze funkcjonowała krótko po wojnie, no a później przyszedł Hilary Minc i te całe wszystkie prywatne wytwórnie wykończył, ale w każdym razie jest to bardzo ciekawa pudełko właśnie na landryny górnicze wyprodukowane przez firmę HZ. No i jeszcze mam tutaj jedno bardzo ciekawe pudełeczko, również kopalniaki, gdzie też były to, jakby to powiedzieć, przeznaczone dla górnictwa. Tu macie Państwo oczywiście węglarkę. Tu mamy oczywiście znak charakterystyczny dla przemysłu węglowego. Pokazywałem Państwu kiedyś zegarki z kopalni, gdzie ludzie dostawali za ileś lat pracy w kopalni zegarki. To też właśnie tego typu symbol był na tym pokazany. No i chyba jeden z młodszych przedmiotów, proszę tutaj zwrócić uwagę, jest taka piękna węglarka, w której jest ruda, jest urobek, jest to typowy wagonik taki związany z przemysłem wydobywczym i to dostał ktoś w 1968 roku, nie wiem, czy odchodząc na emeryturę, czy był to prezent dla jakiegoś wizytatora kopalni w Donbasie, to jest obszar doniecki, także to też tereny, o których dzisiaj dowiadujemy się dużo więcej, ponieważ no, mamy obecnie sporo mieszkańców z tamtych stron, bo tam się odbywa wojna. Także to są przedmioty związane z kopalniami. Dziękuję.